Hej, ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Słuchajcie, spełniło się jedno z moich największych marzeń, a mianowicie mam swoją lalkę. Rainbow High stworzyło lalkę Martyny Zabawy. Zobaczcie tylko na te włosy i te kolorowe cekiny. Przypadek? Nie sądzę. Tak naprawdę to jest najnowsze Rainbow High Studio i pierwszy raz w Rainbow High można wymieniać jej włosy. Tu jest właśnie jej druga fryzurka. A przez to, że ta fryzurka to różowe, długie włosy z grzywką i do tego jeszcze zobaczyłam te ciuszki, no to stwierdziłam, muszę ją mieć. Na pewno dołączę ją do kolekcji lalek Martyny Zabawy, czyli mojej kolekcji lalek z różowymi włosami i grzywką. I myślę, że zajmie tam jedno z najważniejszych miejsc. Jeśli chcecie, żebym nagrała kiedyś filmik z moją kolekcją lalek, które wyglądają trochę jak ja, to zostawcie koniecznie 15 tysięcy łapek w górę. I oczywiście subskrypcję, bo subskrybenci bawią się najlepiej. Okej. Lecimy z tym. Okej, zobaczcie, jak to studio pięknie się prezentuje. O, są i poprzednie lalki Rainbow High. Kto pamięta, jak otwierałam je z Miss Agą, pisze w komentarzu Wiadomix. Opakowanie oczywiście jest holograficzno-tęczowe. Tutaj mamy przedstawiony jeden look. A tu zobaczcie, jest i Martyna Zabawa. Nawet mam, słuchajcie, podobną sukienkę. O proszę, z takiego różowego, tiulowego materiału. Miałam ją kiedyś na filmie, ale to bardzo, bardzo dawno temu. Są też pozostałe looki i tak naprawdę może być ich dużo, dużo więcej, bo można dowolnie łączyć ze sobą włosy z ubraniami i różnymi butami. Jaram się tym, że tak szybko Rainbow High wpadło na tak fajny pomysł, jak to, że można wymieniać włosy, bo po prostu to sprawia, że ta laleczka będzie wyglądać jak zupełnie inna osoba. Bez pudełka od razu wszystko lepiej widać i jestem naprawdę zachwycona. Są ciuszki we wszystkich kolorach tęczy, kilka par butów w takich ślicznych pudełkach, ale to nie wszystko, bo tutaj mamy jeszcze kolejną parę butów i takie długie tęczowe kozaki. No cóż mogę o nich powiedzieć? Kozackie. Ta lalka Rainbow High oczywiście, jak wszystkie pozostałe, jest prześlicznie wykonana, ma cudowny makijaż. Zobaczcie, jak błyszczy jej się buzia. Do tego prawdziwe rzęsy, które naprawdę zawsze robią na mnie tak duże wrażenie. Takie rzęsy mają też laleczki Rainbow Surprise, może kojarzycie je z mojego kanału. I pamiętam, że jak pierwszy raz je zobaczyłam, to byłam naprawdę zachwycona nimi na maksa. Ale powiem wam, że nie przestają zachwycać w ogóle. Do tego te piękne liliowe włosy z tęczowymi pasemkami. To jest po prostu jakiś czad. Te buty też są super. To taka niby skarpeta na obcasie, tęczowym obcasie.
No i klucz programu, czyli super modne ciuszki. Lalka ma od razu na sobie przepiękną sukienkę, która mieni się na tęczowe holo. I do tego jest jeszcze t-shirt, który, kurczę, skądś kojarzę, ale nie pamiętam teraz skąd. Bo ogólnie ciuszki Rainbow High są inspirowane najnowszą modą, najnowszymi trendami i największymi hitami. Zobaczcie, jak fajnie wygląda ta kurtałka z kolorowymi cekinami. No, jak dla mnie jest mega podobna do sukienki, którą miałam na początku filmu. I w ogóle jestem ciekawa, czy ktoś zauważył, że u mnie w pokoju też są takie tęczowe wieszaki i ubrania posegregowane kolorystycznie. Kto widział film 24H na różowo, ten wie. Jest jeszcze taki t-shircik z gorsetem. Super cool. T-shirt Anti-Sparkle Sparkle Club. I nie wiem, czy kojarzycie, był taki motyw znanych t-shirtów Anti-Social Social Club, chyba coś takiego. To mi się na maksa podoba. Spódniczka na tęczowych szelkach jest przesłodka. Są też dżinsy, ale oczywiście niezwykłe, tylko ze srebrnymi takimi jakby śladami po farbie. Super wyglądają. Fajna opcja na sylwka. Zobaczcie, jak pasuje do kuli disco. To jest mega śmieszne, jest napis Don't call me doll, czyli nie nazywaj mnie lalką. No i śmiesznie w sumie, że lalka będzie nosić koszulkę nie nazywaj mnie lalką. Wow, to jest przeboskie. Zobaczcie, jak pięknie połyskuje ta spódniczka, jest z takiego milutkiego materiału, ze śmiesznymi, zwisającymi paskami i w przepięknym kolorze, dokładnie takim, jakie włosy ma lalka. I proszę Państwa, mój absolutny faworyt, czyli różowa, tiulowa sukienka w cekiny. No, nie widziałam chyba piękniejszego ubranka dla lalki i sama wskoczyłabym w taką na sylwka. W ogóle macie jakiś plan na Sylwestra? Piszcie. Jestem bardzo ciekawa, bo ja w sumie nie wiem, co będę robić, ale na pewno poleci zabawa turururu. Mam jeszcze taką słodką bluzę w kropeczki z napisem Sparkle, ale to też nawiązanie do Supreme. Jeśli chodzi o buty, to mamy takie cudeńko. W ogóle te opakowania są przepiękne. Wow, różowe podeszwy, no to jest totalny czad. Dla takich obcasów to nawet nauczyłabym się chodzić w obcasach, bo nie umiem. Ale dla takich bym się nauczyła, tylko że nie widziałam takich w sklepach. <laughs> Tutaj, słuchajcie, myślałam, że są buty, a to fake. A tak naprawdę to nie jest fake, tylko po prostu jest to pudełko do tych butów. Także super, że każda para ma swoje miejsce do przechowywania. Wow, są jeszcze takie obcasy z motywem księżyca i gwiazd, trochę jak w Sailor Moon. No słuchajcie, dla takich też bym się nauczyła chodzić. Czemu w sklepach są takie nudne obcasy, a nie takie cudeńka? Wow! Lampki aż się obruszyły. No i najbardziej kozackie kozaki, jakie widziałam w życiu, czyli tęczowe, długie, z takim napisem tutaj rainbow. Ten napis kojarzy mi się z firmą Off-White. I jakie cuda. No słuchajcie, kto by w takich nie chciał chodzić? Jakbyście chciały, dziewczyny, mieć takie buty, to piszcie w komentarzach kozackie kozaki. Mam tutaj jeszcze do zestawu tęczowe spinki, grzebyk i oh my god, Długie, różowe włosy ze świecącymi pasemkami, w sensie takimi błyszczącymi. Mimo że ta lalka wygląda bosko, to po prostu serio nie mogę się doczekać, aż zmienię jej włosy, więc co powiecie na to, że zobaczymy, jak prezentuje się w jednym z outfitów, a potem zmienię ją w Martynę Zabawę.
5 minutes later.
No i jest moja stylizacja numer 1. Lubię total looki, czyli wszystko w jednym kolorze i tak właśnie tutaj też zrobiłam. Wszystko pod kolor włosów. Nie no, tymi butami to się jaram na maksa. Super to wygląda. Naprawdę jestem zadowolona z tej stylizacji. Myślę, że do tych włosów bardziej ona pasuje niż do różowych, ale słuchajcie, zaraz wielka chwila. Zobaczmy, jak lalka wygląda bez tych włosów i co ona ma tutaj pod spodem. Krótkie różowe włosy. Też wygląda bardzo cool. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Jest taki czepek z plastikowego, elastycznego materiału, więc wygląda to bardzo naturalnie na głowie. Włosy prezentują się świetnie, mają nie tylko jeden odcień różowego, ale są i jaśniejsze, i ciemniejsze i do tego te błyszczące pasemka, naprawdę mega czad. Dobra, czas zobaczyć lalkę Rainbow Surprise w wersji Martyna Zabawa. O wow, założenie jest naprawdę mega proste. Myślałam, że będę musiała się z tym gimnastykować, a po prostu od razu mi tu wszystko ładnie weszło. Nie no, dla mnie to wygląda mega super. Dajcie znać, czy waszym zdaniem jest podobna. Przyznam, że to serio jedna z moich najulubieńszych lalek, jeśli chodzi o moją kolekcję Martyny Zabawy, bo po prostu te włosy są naprawdę podobne. Może mam trochę jaśniejsze, ale są istnie martynowo-zabawowe. Dobra, przebiorę ją w outfit w moim stylu i zaraz wracam. Tak prezentuje się drugi look. Powiem wam szczerze, że ubrałabym się tak na jakiś festiwal, może jakiegoś openera czy coś, bo w sumie są kozaki, to takie niby kalosze, jakby padał deszcz. Jest kurteczka, jakby wiał wiatr, ale jednocześnie jest bardzo imprezowo, zabawowo. Piszcie koniecznie, jak podoba wam się ta stylizacja. Ja naprawdę jestem nią mega zajarana. Powiem wam, że to jest naprawdę moja ulubiona lalka ever. Dobra, w tym looku ona wygląda super, ale koniecznie muszę sprawdzić jakiś kolejny, także ten look nazwałam Back to School. Jest to look numer 2, 3, 4, chyba 3. To chyba był look numer 3. Usadowiłam Martynę Zabawę na pudełku po butach i tak sobie fajnie siedzi. Jeśli chodzi o sam look, to połączyłam tą spódniczkę na szelkach z czarną bluzką i ze skarpetowymi obcasami. Ten motyw skarpety, tej spódniczki z paskami i t-shirtu jest dla mnie taki dosyć mocno szkolny, dlatego nazwałam to Back to School. I zobaczcie w ogóle, jak super wygląda połączenie czarnego i żółtego. Jest to fajny kontrast, a nie jest takie banalne jak na przykład biały i czarny. No powiem wam, że nie wiem, czy na razie nie jest to do tej pory mój faworyt. Jestem bardzo ciekawa waszych opinii i jak oceniacie tą stylizację. Ale słuchajcie, zaraz wbijam Martynę w najbardziej wyczekiwaną przeze mnie stylizację, czyli Tą przepiękną sylwestrową sukienkę. Wow, teraz wygląda jak prawdziwa księżniczka. Zobaczcie, założyłam jej imprezowe buciki w gwiazdki. Siedzi na kuli disco i normalnie brakuje jej tylko tiary. Wygląda to tak mega sylwestrowo, że chyba serio zacznę szukać w internecie gdzieś takiej sukienki, żeby ubrać na Sylwestra. Przearanżowałam tutaj mój mały kącik, dlatego że robiłam Martynie super fotkę na Instagram. Nie wiem, czy wstawić ją teraz, czy na Sylwka. Możecie pisać w komentarzach, jak uważacie, i koniecznie wbijajcie na mojego Instagrama, tutaj macie instrukcję, żeby zobaczyć to zdjęcie, wyszło naprawdę super. Ta sukienka jest w ogóle super, bo zauważyłam, że tak naprawdę w zależności od butów taki jest wydźwięk całej stylizacji. To jest look numer 4 i nazwę go Szczęśliwego Nowego Roku, ale słuchajcie, nadałby się na jakąkolwiek imprezę, bo teraz jest tak księżniczkowo i elegancko, ale z tymi bucikami byłoby już tak trochę bardziej na luzie, przez to, że one są takimi niby skarpetami i tak dalej, więc już nie aż tak księżniczkowo. A nawet bym powiedziała, że bardzo, bardzo cool. No i tak jak mówiłam, tutaj już nie jest tak formalnie, tylko bardziej luzacko. A zobaczmy jeszcze, jakby wyglądała z tymi długimi kozakami. No z tymi butami to jest w ogóle zupełnie inaczej. Jestem bardzo ciekawa, z którymi podoba wam się najbardziej. Ja osobiście chyba najbardziej wystylizowałabym to z tymi. No ale oczywiście te i te jak najbardziej też super tutaj pasują. Dobra, ja zostawiam Martynę w tym sylwestrowym stroju. Sama idę szukać podobnego teraz w internecie. A wy piszcie koniecznie w komentarzu, jak wam podoba się zestaw Rainbow High Studio. Ja osobiście uważam, że to jest mega super, że jest do niego tyle ubranek, że można zmieniać włosy. To wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo cool. No i sama z wielką chęcią wskoczyłabym w te wszystkie śliczności. Dobra, tutaj macie poprzedni film, tu jeszcze inny, a na środku klikajcie subika. Bye!